Cześć, witam Was ponownie na kanale. W poprzednim odcinku opowiadaliśmy o chipowaniu kotów i dlaczego to klucz do bezpieczeństwa naszych pupili. Dziś wracamy do tematu, który budzi sporo emocji: trujące rośliny dla kotów. Część druga. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że to, co pięknie wygląda w wazonie czy doniczce, może być ogromnym zagrożeniem dla zdrowia mruczka. Dlatego przygotowałem listę kolejnych roślin, które lepiej trzymać z dala od naszych futrzastych przyjaciół. Skupimy się dziś na czterech popularnych: konwalii, tulipanie, aloesie i piwonii. Zaczynajmy. Konwalia. Konwalia majowa to niewielka, pachnąca roślina, która kojarzy się z wiosną, ale kryje w sobie ogromne niebezpieczeństwo dla kotów. Każda jej część, od łodygi przez liście aż po kwiaty, zawiera toksyczne glikozydy nasercowe. Jeśli kot połknie nawet niewielki fragment, mogą pojawić się objawy takie jak wymioty, biegunka, a nawet zaburzenia rytmu serca. Zdarza się również osłabienie, brak apetytu i senność, które mogą przerodzić się w poważny stan zagrożenia życia. Warto pamiętać, że nawet woda z wazonu, w którym stoją konwalie, jest trująca. W domach z kotami lepiej w ogóle zrezygnować z tej rośliny. Choć piękna i pachnąca, stanowi cichą, ukrytą pułapkę dla naszych zwierząt. Tulipan. Tulipany to symbol wiosny i jedna z najczęściej kupowanych roślin ciętych do domów. Niestety, dla kotów każdy fragment tulipana jest szkodliwy, szczególnie cebulki, które zawierają najwięcej toksycznych substancji. Po zjedzeniu liścia czy kwiatu kot może wykazywać oznaki podrażnienia pyszczka, ślinienia się i trudności w połykaniu. Bardzo często występują też wymioty i biegunka, które szybko prowadzą do odwodnienia. W cięższych przypadkach mogą pojawić się zaburzenia pracy serca i układu nerwowego. To pokazuje, że nawet bukiet na stole może stać się zagrożeniem, jeśli kot do niego sięgnie. Najlepiej nie ryzykować i zamiast tulipanów wybierać bezpieczne kwiaty, które nie zaszkodzą zwierzęciu. Tulipany pięknie wyglądają, ale dla kota są niebezpiecznym ozdobnikiem. Aloes. Aloes to popularna roślina doniczkowa znana z właściwości zdrowotnych dla ludzi, ale niestety zupełnie inaczej działa na koty. Liście aloesu zawierają substancje, które mogą powodować silne zatrucia u zwierząt. Kot, który pogryzie fragment liścia, może zacząć wymiotować, mieć biegunkę i bóle brzucha. Często pojawia się też apatia i brak apetytu, a w cięższych przypadkach nawet drgawki. Warto pamiętać, że koty bywają ciekawe i często próbują gryźć rośliny stojące w domu. Dlatego lepiej nie stawiać aloesu w zasięgu kota, a najlepiej całkowicie z niego zrezygnować.
Dla nas aloes bywa naturalnym lekiem, dla kota to trucizna. Różnica między gatunkami jest tutaj dramatyczna. Piwonia. Piwonie to niezwykle okazałe kwiaty, które często trafiają do domów w sezonie letnim. Niestety dla kotów są rośliną bardzo niebezpieczną. Zawierają toksyczne związki, które mogą powodować rozstrój żołądka i poważne zatrucia. Po zjedzeniu części piwonii kot może zacząć wymiotować, odczuwać bóle brzucha i być apatyczny. Pojawiają się też objawy neurologiczne, takie jak drżenie mięśni czy niepewny chód. Co gorsza, nawet niewielka ilość zjedzonej piwonii może zaszkodzić zwierzęciu. Dlatego najlepiej unikać trzymania tych kwiatów w domach, gdzie są koty. Choć piwonie wyglądają efektownie i elegancko, mogą stać się powodem dramatycznych wizyt u weterynarza. I to już wszystko na dziś. Pamiętajcie, że wiele pięknych roślin, które zdobią nasze domy i ogrody, jest potencjalnym zagrożeniem dla kotów. Dbając o bezpieczeństwo pupila, warto zrezygnować z niektórych ozdób, by uniknąć niepotrzebnego ryzyka. W następnym odcinku porozmawiamy o niepokojących objawach u kotów, jak je rozpoznać i kiedy natychmiast udać się do weterynarza. Do zobaczenia.